Weź powtórz od początku, co robiłeś.
Więc tak, najpierw kupiłem serwer, nie? I za osiem złotych zapłaciłem za dwa sloty prywatne. No i wbić. Dobra. No to jak się nie dało wbić, no to poprosiłem GameTeka, że wyłączyli na chwilę serwer, no bo chcę skrakować, żeby tam ludzie mogli wchodzić. No to dobra. Wyłączyli. Połączyłem się z nimi. Dobra, w końcu jak się już połączyłem, już nie pamiętam w jakie ustawienia, to tam wiesz, te wszystkie ustawienia serwera, pozmieniałem hasła admina, nie, bindy. No i później wszedłem w ustawienia serwera, tam gdzie są hasło, nazwa serwera i sloty, to tam usunąłem, żeby każdy mógł wejść bez podawania hasła. No i sloty zmieniłem nick, yy, znaczy nazwę serwera, zapisałem, włączyli i wszystko było git.
No to taki specu jesteś.
Mam takie pytanie, ile taki serwer kosztuje?
osiem zeta. Jeżeli się chce oczywiście oszukać.
osiem zeta i sobie ich picujesz.
No. To stary serwer to cały czas stoi, jakbyś chciał wiedzieć.
No.
No, dwadzieścia cztery na siedem.
Ale nie... To znaczy nie można na niego wbić.
A nie... No właśnie, niestety.
A podobno nie
Kurwa.
To, i- to ile byśmy wszyscy płacili?
wiem, czy to jest...
My zapłacili...
Nawet S M S to dojdzie za złotówkę.
No wiem. To sobie, kurwa, my, my ostatni raz zapłaciliśmy chyba nie w lutym, czy tam sierpniu, za serwera stoi do tej pory.
No. No.
Czyli płacimy raz, a gramy ile się da.
Ej, słuchaj, to po co my kupujemy nowy?
Bo nie jest skrakowany.
Pisałem do nich, że nie, bo chciałem ustawienia pozmieniać, to kurwa nie odpisywali. Nigdy. Cześć, sprawdzę, maila może odpisali. Kiedyś tam.
<laughs> Ale oni chyba już teraz nie hostują serwerów Swata. A teraz to nic nie było.
Serio, luknę.
Ej, to ja gram, ja zakładam ktoś serwer teraz.
No ja zaraz założę i pogramy.
Ok.
Ja idę na sto dwa klan serwer.
Nara.
Bye bye. Ej, gdzie, gdzie tutaj się sprawdzało? Mm-hmm.
Ej, to każdy by po dziesięć zapłacił jak serwer osiem złotych, bo nie kapują.
No Jezu Maria, to będziesz płacił o całe osiem złotych, nie?
Nie. Słuchaj, to tak.
Zapłać sobie osiem pięćdziesiąt.
Złote za prywatny, a siedem za yy, tam publiczny.
Ej, chuj, kurwa, nie ma swata na GameTeku.
No.
No wiem, to już dawno nie ma, ja patrzyłem, jak jeszcze w B B C miałem swój plan, no to już chciałem kupić na GameTecu, to nie
Kurwa.
Ale na przykład...
było.
Jakie żule, kurwa!
T R na przykład ma.
Uff, chuj.
No i twoja zbiórka się nie uda.
Ja mam pytanie. Byśmy to my sami płacili.
Ja teraz nie wiem, jak oni to zrobili.
Powinien to hostera szukać.
To chodzi.
Ja nie wiem, mnie to nie...
To znaczy nie, no widzę, że P R ma z GameTeca.
Co?
Ej, podacie mi tego, te numer konta do gościa, to czy nie?
Yy, P R na przykład
Na razie nic nie płacimy.
Ale nie.
ma serwer hostowany przez GameTeca. I ludzie wbijają tam.
Tak, tylko że tutaj już kurwa się nie zamówi. Nie wiem z jakiego powodu. Ja pierdolę.
Nie wiem, nie wiem.
No lec to w nich wyciulał i już nie sprzedaje.
Kurwa. Ja...
Nie ja.
Ale
sto dwa klan, gdzie biały, on zaraz wbije do nas na T S a.
Kto?
No chuj, trzeba kogoś innego szukać.
Hm.
Dobra, jak będziecie...
Ja myślałem. Ale stój, wyhamuj chłop. Nie hostuje. Do swata serwerów.
trzeba znaleźć kogoś, kto postawi serwa.
Znaczy lepiej by było siedem.
No oczywiście, tak najlepiej.
Pierdolę, zjebali na całą linię.
Kto się zwalił?
GameTekowi.
No.
Czekajcie zaraz.
Player left.